Dobry wieczór, witam Państwa serdecznie na naszych dwudziestych szóstych już spotkaniach, nieretuszowanych rozmowach. Dzisiaj wspólnie ze mną będzie Monika Partyka, zaraz tutaj Monikę pokażę. Będziemy rozmawiały, skąd się biorą informacje na etykietach produktów spożywczych. Wszystko wokół tego tematu za chwileczkę opowie Monika. Ja jednak jeszcze Państwa zaproszę, dlatego że już niebawem przed nami pierwszą rodzinę jakości bez retuszu na Poniwcu. Mamy jeszcze sporo miejsc, dlatego że góra jest duża. Wszystkich chętnych, którzy chcą z nami wejść i świętować pierwszą rodzinę jakości bez retuszu, serdecznie zapraszam. Tylko bardzo proszę o informację bezpośrednio do mnie na mail, mail małpa jakość bez retuszu kropka p l, dlatego że na górze czekają nas niespodzianki. Tak więc ważne jest dla mnie, żebym wiedziała, ile mniej więcej osób będzie razem z nami świętować pierwszą rodzinę jakości bez retuszu. Już za dwa tygodnie z kolei spotykamy się z Beatą i już tutaj pokazuję, jaki temat będzie, czyli dziewiątego, dzie-, przepraszam, dziewiętnastego października spotykamy się z Beatą Łuczak i będziemy rozmawiali, co naprawdę znaczy skuteczny system zarządzania. Tak więc już również Państwa zapraszam na to wydarzenie. A teraz witam serdecznie Monika Partyka. Bardzo proszę. Monika, nie rozmawiałyśmy wcześniej o tym, ale bardzo Cię proszę o przedstawienie siebie, ale takie naprawdę konkretne przedstawienie siebie. Ja wiem, że wszyscy w Jakości bez retuszu, e, jesteście bardzo skromni i to jest najtrudniejsze zadanie, ale powiedz coś więcej na swój temat, daj się poznać.
Dobry wieczór Państwu. Monika Partyka, imię i nazwisko. To jest, to jest informacja podstawowa, tak jak też temat, który dzisiaj nam będzie towarzyszył.
<laughs>
Mamy pewne informacje podstawowe. Moją informacją podstawową jest moje imię i nazwisko, Monika Partyka. Ja się zajmuję badaniami różnego rodzaju produktów, pracuję w laboratorium, jestem chemikiem, jestem analitykiem, to jest mój zawód, wyuczony, można powiedzieć ulubiony i ukochany, mimo że wszyscy nie lubią chemii i, i przedmiot chemii w szkole spędza co niektórym, a przynajmniej większości z tego co wiem, sen z powiek. Ja chemię lubię, mnie chemia fascynuje i mnie fascynuje przede wszystkim to, że chemia jest dookoła nas i twierdzenie, że coś jest bez chemii, jest twierdzeniem z gruntu fałszywym, więc to też tak jakby mnie trochę identyfikuje, jeżeli chodzi o to, czym się zajmuję i co jest drugą częścią mojej istoty. Zajmuję się jakością, zajmuję się badaniami, potwierdzaniem jakości, potwierdzaniem bezpieczeństwa różnego typu produktów. Pracuję w dziale badań i rozwoju, więc też rozwijam nowe metodyki, nowe, nowe zadania i tyle, bo nie mamy za dużo czasu, więc to wystarczy.
Za dużo czasu.
Ja tylko jeszcze dodam, że w tym roku Monika otwierała swoją prelekcją ogólnopolską konferencję jakościową i zrobiła to w taki sposób, że wszyscy od razu wstali z krzeseł. Tak więc e, oczywiście to nie jest jedyna konferencja, w której Monika bierze udział, bo Monika jest tak rozchwytywana, że Monika, bardzo Ci dziękuję za to, że znalazłaś czas, żebyśmy zrobili to nagranie, bo proszę Państwa, to nagranie nie jest na żywo. Niestety nie mogłyśmy być w, w czwartek razem obie o terminie restreamingu, natomiast restreaming idzie zgodnie z planem, a my dla Państwa, żeby to się mogło odbyć, odbywamy, o, nagrywamy to, to nagranie. Dzisiaj jest piątek, dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Monika, zaczynamy spotkanie. Co to w zasadzie, co to w zasadzie jest etykieta?
Etykieta to jest informacja. Przede wszystkim to jest taki znak informacyjny. To jest taka metka produktu jakiegokolwiek, bo etykieta, dzisiaj będziemy mówić o etykietach produktów spożywczych, ale generalnie etykieta to jest coś, co daje nam informację. Można by powiedzieć, że to jest taka metka informacyjna, na której możemy znaleźć podstawowe rzeczy, które nas będą interesować, które nas powinny interesować i też które nas nie do końca może interesują, ale muszą się tam znaleźć właśnie w formie słownej bądź w formie cyfrowej. To, to jest po prostu taki zbiór informacji. Każdy element, każdy przedmiot, który nas otacza, musi mieć komplet informacji, żeby być przede wszystkim możliwy do sprzedaży, możliwy do dystrybucji, bezpieczny dla konsumenta szeroko pojętego, więc musi mieć odpowiednie informacje wskazane w takim zebranym, krótkim, ale zebranym, zebranym w jednym zebranym miejscu. I tym jest etykieta, tym jest zwłaszcza etykieta dla produktów spożywczych.
Mhm. Faktycznie jest tak, że jesteśmy tak jakby zasypywani tymi etykietami, bo każdy produkt, który kupujemy, ma ileś tych etykiet. Nie tylko bezpośrednio, na przykład jak ja mam ubraną teraz bluzkę, z tyłu jest etykieta, ale również jeszcze dodatkowo jakieś etykietki są, na, są dodawane do, do produktów, do produktów spożywczych jak najbardziej. I mi się wydaje, że produkt spożywczy jest tym produktem, na, na której etykietę najbardziej zwracamy uwagę przed zakupem, bo szczerze mówiąc ja nie zwracam uwagi na inne etykiety niż etykiety spożywcze, zanim cokolwiek kupię. Mam tutaj do Państwa jeszcze prośbę, zanim zadam Monice kolejne pytanie, proszę się przedstawić, proszę napisać, skąd Państwo do nas piszą i jeżeli mają Państwo ochotę, to bardzo zapraszam do komentarzy, do zadawania pytań. Będziemy komentarze oczywiście wyświetlać standardowo, tradycyjnie. Najciekawszy komentarz zostanie opublikowany nazajutrz na naszych social mediach. Tak więc zachęcam wszystkich chętnych do czynnego udziału w naszych nieretuszowanych rozmowach. Monika, dobrze, skoro już, skoro już wiemy, skoro już wiemy, powiedzmy sobie, co to jest etykieta, to w zasadzie skąd ta etykieta się bierze?
Jeszcze zanim zaczniemy mówić o tym, skąd ta etykieta się bierze, chciałam bardzo Cię pochwalić, Ania, bo to, co powiedziałaś, że Ty zwracasz uwagę na te informacje, które są na etykietach produktów spożywczych, to jest bardzo dobry znak, bardzo dobry objaw. I tutaj też powiem Ci, że wpisujesz się w taki trend społeczeństwa, bo kiedyś nie zwracaliśmy uwagi na to, co było napisane. Etykieta zawsze było, ale to była napis- było napisane mleko, było napisane masło, było napisane kefir i tak dalej, i tak dalej. I to były dla nas informacje, które nas interesowały jako konsumentów. W tej chwili zwracamy uwagę też na te wszystkie inne rzeczy, które się na tej etykiecie znajdują, czyli zwracamy uwagę na te wszystkie składniki żywności, to się wpisuje przede wszystkim w naszą świadomość, bo my chcemy być coraz zdrowsi, chcemy być coraz bardziej fit, chcemy być coraz bardziej tacy sprawni i mieć coraz więcej siły, coraz więcej energii. Dlatego zwracamy uwagę na te, na te informacje, które znajdują się na produktach spożywczych. No i to jest taki też trend współczesny. Dlatego chwalę Cię jeszcze raz publicznie, że bardzo dobrze, że to robisz. To nie tylko z punktu widzenia takiego dietetycznego, bo ważne jest, ile tam jest tłuszczu, ile tam jest cukru w produkcie, ale ważne jest właśnie to, że, że zwracamy na to uwagę, że to nas zaczyna interesować, że to bierzemy pod uwagę, dokonując przede wszystkim codziennych wyborów żywieniowych, bo też odczarowując słowo dieta, musimy powiedzieć, że dieta to jest po prostu coś, co spożywamy.
Mhm.
To nie jest jakaś specjalna dieta. Ja mam na przykład dietę obrotową, gdzie się obrócę, tam zawsze coś znajdę do jedzenia, ale chodzi o to, że dieta to jest po prostu coś, co spożywamy, więc patrząc na te produkty, patrząc na etykietę, na etykiety różnego rodzaju, identyfikujemy czy przyswajamy te informacje również, co w tym produkcie się znajduje.
Monika, ja Ci bardzo dziękuję za pochwałę, a jeszcze tak dodam tak, taką ciekawostkę, dlaczego zwracam uwagę na to, co jest na etykiecie. Dlatego, że swego czasu, przez wiele lat swojego życia byłam wegetarianką, nie jadłam mięsa i z tego powodu musiałam bardzo uważać na to, żeby zastąpić właśnie te to białka, aminokwasy, które są niezbędne dla, dla organizmu, poprzez inne produkty. Dlatego dla mnie, ja po prostu tak się nauczyłam przez tą moją decyzję poważną w młodym wieku, bo zaczynałam wtedy dopiero liceum, to był taki bunt też moich rodziców, bo powiedzieli, skoro tak zdecydowałam, no to teraz muszę sobie zacząć sama gotować obiady i przez tą decyzję nauczyłam też się dobrze, bardzo dobrze gotować, ale faktycznie do tej pory mi zostało, że zwracam mocno uwagę na to, co zawiera dany produkt. Czyli rozumiem, że teraz możemy przejść do pytania, skąd się bierze ta etykieta, Monika.
Tak, możemy przejść do tego pytania, skąd się bierze ta etykieta, bo ta etykieta jest wymogiem. To jest wymóg prawny, to jest wymóg legislacyjny. Bez takiego wskazania, bez takiego potwierdzenia na produkcie, producent, dystrybutor nie może tego swojego produktu spożywczego sprzedać w naszym kraju. W innych też, ale przede wszystkim skupiamy się na naszym kraju. W naszym kraju produkt musi być oetykietowany, musi mieć odpowiednią etykietkę, odpowiednią metkę, odpowiednie wskazania. To jest wszystko ściśle uregulowane wymaganiami prawnymi, więc skąd się bierze ta, taka etykieta? Nadaje ją producent, nadaje ją producent, nadaje ją dystrybutor, po prostu jako wymóg, obligatoryjny wymóg prawny. I ta etykieta, ponieważ jest to obligatoryjny wymóg prawny, ma swoje szczegółowe wymagania, ma swoje szczegółowe wymagania zarówno co do jej wielkości, czcionki, kroju, zawar- zawartych informacji, co też do kolejności podawania pewnych informacji, jeżeli mówimy o składzie produktu, to zawsze jest tak, że tego składnika, który jest, którego jest najwięcej w produkcie, który występuje w danym produkcie w największych ilościach, jest zawsze ten składnik wskazywany na pierwszym miejscu. Więc jeżeli kupujemy coś, co ma w nazwie napój, sprawdźmy, czy w pierwszym, na pierwszym miejscu jest na przykład woda czy cukier, bo to też jest istotne, czego w tym danym naszym produkcie jest najwięcej. Jeżeli kupujemy jakieś konserwy mięsne, produkty rybne, też sprawdźmy, zwróćmy uwagę, jeżeli chodzi o skład produktu, czego, którego składnika jest najwięcej w danym produkcie. On zawsze będzie występował jako pierwszy na tej informacji, na tej informacji słownej. Oprócz tej informacji słownej producent musi wskazać również w formie albo słownej, albo tabelarycznej pewne informacje związane właśnie już bezpośrednio ze składnikami żywności, czyli nie z tymi składowymi, które mówimy, że mamy mięso, mamy mleko, mamy jakieś fragmenty ryby, mamy przyprawy różnego rodzaju, ale również producent musi wskazać informacje dotyczące przede wszystkim energii, czyli wartości kalorycznej i tej wartości, ogólnie to się nazywa wartością, wartością odżywczą, więc przede wszystkim producent w, w ramach informacji o wartości energetycznej produkt, produktu musi podać informacje o ilości tłuszczu, nasyconych kwasów tłuszczowych, mówimy to, skracamy czasami, że tłuszczów nasyconych, musi wskazać informacje na temat węglowodanów, na temat cukru, na temat białe, białka, na temat soli. To są takie informacje obowiązkowe i oprócz tego też może producent wskazać informacje na przykład o ilości innych kwasów tłuszczowych, na przykład wielonienasyconych czy jednonienasyconych, Może wskazać informacje na temat alkoholi wielowodorotlenowych, które są dodawane do tego produktu, czy wchodzą w skład tego produktu, skrobi, błonnika na przykład, co też jest istotne w przypadku niektórych diet, bo my jako społeczeństwo cierpimy z tego powodu, że nie mamy wystarczającego podawania sobie do organizmu błonnika, stąd też różnego rodzaju problemy metaboliczne, z którymi się borykamy, więc ten błonnik też powinien być dla nas informacją cenną na etykiecie. Witaminy, składniki mineralne, to jest taka lista zamknięta, którą producent powinien wskazać. No i oprócz tej wartości odżywczej też informacje obowiązkowe, które producent musi wskazać w etykiecie, to są alergeny. Ty powiedziałaś, Ania, o tym, że jako wegetarianka musiałaś zadbać o odpowiednie dostarczanie do swojego organizmu białka i to odpowiedniego białka, żeby nie było zaburzeń metabolicznych, a w przypadku osób, które są alergi-, alergikami, cierpią na różnego rodzaju alergie, czasami nawet takiego, takie otwarcie produktu, który miał styczność na przykład z orzeszkami, może powodować do ciężkich, do ciężkiego wstrząsu organizmu, czyli nawet w takich skrajnych przypadkach może dojść nawet do zgonu takiej osoby, jeżeli to uczulenie, jeżeli ta alergia jest bardzo intensywna i bardzo dotkliwa dla tego, dla tego człowieka. Więc te informacje dlatego muszą być podawane, żeby też chronić nie tylko odpowiednią, odpowiednie podawanie składników do organizmu, czyli budowanie organizmu od wewnątrz, ale również, żeby chronić bezpieczeństwo konsumenta, jeżeli ten konsument ma różnego rodzaju alergie. A alergie z drugiej strony to też jest kolejny temat, myślę, o którym możemy rozmawiać w takich nieretuszowanych rozmowach. Alergie to jest kolejny temat, z którymi boryka się coraz większa część naszego społeczeństwa i myślę, że w związku z naszym stylem życia przede wszystkim to będzie temat, który coraz większej ilości osób będzie dotykał.
Mhm. Monika, faktycznie, wiesz co, ja nawet słyszałam o takim przypadku zgonu z powodu właśnie tego, że ktoś zjadł orzechy, na które miał uczulenie. Takie sytuacje faktycznie, faktycznie się zdarzają. Ja powiem jeszcze tak, biorąc pod uwagę wszystkie informacje, które gdzieś tam znajdują się na produkcie, na przykład gdzieś tam wstępnie na górze sto procent albo dziewięćdziesiąt siedem procent czegoś, to to nie zawsze oznacza to, co na pierwszy rzut oka widzimy, widzimy tak naprawdę, znaczy co, co jest, co jest prawdą. Natomiast powiedz mi tak, Monika, na co w takim razie szczególnie zwracać uwagę na etykietach? Bo pierwsze mamy ładny obrazek zazwyczaj, marketingowo ładnie opakowany produkt, jakimiś dużymi literami wypisane to, na czym producentowi zależy, żeby to się sprzedawało, a z drugiej strony mamy, tak jak mówisz, te etykiety mają swoje też wymiary czcionek, którymi muszą być pisane i one są bardzo małe, czasami nawet niewidoczne, szczególnie dla osób starszych.
Tak, i to jest, to jest taki jeden z podstawowych problemów, na który też zwraca uwagę legislator, że nie można ukrywać informacji, że te informacje muszą być podane w formie czytelnej, więc ta czcionka nie może być za mała. To jest jedno z podstawowych, podstawowych problemów i podstawowa kwestia, która jest poddawana też ocenie przez różnego rodzaju inspekcje, czy inspekcję handlową, czy też inne, inne ośrodki, które dokonują takich kontroli bezpośrednich produktów. Ta informacja na etykiecie nie może być ani za, za drobnym drukiem, ani zbyt małym drukiem, żeby właśnie taki standardowy, przeciętny konsument, który może nie mieć dobrego wzroku, może nie mieć jakichś wysokich kwalifikacji, umiał, potrafił te informacje zrozumieć i odczytać. Więc to też na to trzeba, na to trzeba zwracać uwagę, żeby te informacje były przede wszystkim podane w formie czytelnej, żebyśmy mogli je odczytać. Jeżeli czegoś nie jesteśmy w stanie odczytać, z mojej perspektywy, oczywiście to są Państwa wszystkich wybory żywieniowe, ale z mojej perspektywy to lepiej tak, z takiego produktu zrezygnować, odłożyć go z powrotem na półkę, dokonujemy pewnego rodzaju wyboru. Jeżeli ja nie umiem czegoś przeczytać, jeżeli to jest za małą czcionką, to ja po prostu tego nie kupuję, bo ja nie wiem, co tam jest w środku, bo po prostu tego nie jestem w stanie doczytać. I jeżeli już czytamy te etykiety, to czytajmy faktycznie te informacje, które są podane, nie sugerujmy się obrazkami, bo czasami jest tak, że mamy masło, które, może inaczej, produkt, który sugeruje nam z obrazka, że jest to masło, a w nazwie tego produktu pojawia się osełka, ale nie osełka masła, tylko jest to osełka. A to już jest definicja kształtu, a nie definicja produktu. Masło jest produktem, który mieć, musi mieć określoną ilość tłuszczu mlecznego, powyżej osiemdziesięciu dwóch procent. Są masła też zawierające osiemdziesiąt trzy procent tłuszczu mlecznego, więc to jest, to jest generalnie produkt, który musi mieć w nazwie masło, żeby był masłem, a nie osełka, która może być wyrobem, nazwijmy go szeroko, masło podobnym. Więc czytajmy te etykiety ze zrozumieniem. Mleko też musi mieć w nazwie mleko, a nie narysowaną krowę na opakowaniu, która sugeruje nam, że to jest mleko, ale nazywa się to na przykład jakoś bardzo mocno literacko i wcale tam to mleko w nazwie nie występuje. Więc na to zwracajmy uwagę, tego pilnujmy przede wszystkim. No i poza tym, jak już przechodzimy do tego czytania etykiety, do tabeli wartości odżywczych, zwracajmy uwagę przede wszystkim, ile jest tego błonnika, o którym już wcześniej wspomniałam, bo to jest dla nas ważne, dla naszego organizmu jest to ważne. Zwracajmy uwagę, ile jest soli, bo my mamy problem z, ze zbytnim spożyciem soli w produkcie, w produktach różnego rodzaju. Ta sól nam się przewija, pojawia i potem mamy różnego rodzaju problemy z tak zwaną pompą sodowo-potasową w organizmie orga-, naszego organizmu, a co za tym idzie, możemy mieć problemy z różnego rodzaju ukła-, kłopotami ze strony układu czy nerwowego, czy ciśnieniem, więc to też może być dla nas kłopot. Zwracajmy uwagę, ile jest tej, tej soli, no i przede wszystkim zwracajmy uwagę, ile jest tłuszczu i ile jest kwasów tłuszczowych nasyconych. Tłuszcz nie jest zły, bo tu, to też trzeba odczarować, tłuszcz nie jest zły. Tak samo nie są złe węglowodany, bo węglowodany to nie równa się cukry. Cukier to jest co innego. Cukier to jest naj-, w najprostszym takim wydaniu sacharoza, to co dajemy, fruktoza, glukoza, sacharoza, to co dajemy do słodzenia sobie herbaty, to jest cukier w najprostszej postaci. Cukry też dzielą się na złożone i proste. Węglowodany to są węglowodany złożone plus cukry proste, to jest ta suma, suma, suma tych dwóch, powiedzmy, że składowych, więc węglowodany są pojęciem nieco szerszym niż, niż, niż pojęcie cukrów. Węglowodany są dobre dla organizmu. Wszystko musi być w odpowiedniej ilości podawane do organizmu człowieka. My musimy to spożywać w odpowiednich ilościach, żeby nasz organizm po prostu funkcjonował i żeby nie było niedoborów. Zwracajmy uwagę na te, na te informacje też w kontekście takim, jaką mamy specyfikę naszego życia, bo być może my potrzebujemy więcej energii, bo wykonujemy cięższe zawody. Jeżeli pracujemy fizycznie, to, ta nasz, to nasze zapotrzebowanie energetyczne organizmu jest większe niż jeżeli pracujemy w formie stacjonarnej, siedząc cały dzień przy biurku. Więc też musimy na to zwracać uwagę. Więc te informacje, które, o których mówiłam, wartość energetyczna, zawartość tłuszczu, zawartość węglowodanów, zawartość soli, zawartość błonnika, to są informacje, które powinny na nas wywierać największe wrażenie i na to powinniśmy zwracać uwagę w sposób najbardziej szczególny. No i plus oczywiście, jeżeli jesteśmy alergikami, to czy tam nie ma żadnych składników alergizujących.
Monika, to zadam Ci jeszcze takie ostatnie pytanie. Czy zdarzyło Ci się, że chciałaś kupić jakiś produkt, ale po przeczytaniu etykiety byłaś wręcz zszokowana i nie doszło do zakupu takiego produktu? Czy coś takiego kiedykolwiek miało miejsce?
Tak. No muszę przyznać, że to się zdarzało. Ja generalnie czytam te etykiety i czasami produkty spożywcze wybieram dość długo w sklepie, bo przyglądam się tym etykietom i czytam te informacje. I bardzo często zdarzało mi się, że odłożyłam produkt na półkę z powrotem, bo on nie spełniał moich wymagań, bo na przykład było w nim za dużo soli, bo na przykład było w nim za dużo nasyconych kwasów tłuszczowych, które akurat w tym momencie nie były dla mnie potrzebne, nie były potrzebne mojej rodzinie, więc rezygnowałam z tych, z tych produktów, co nie jest wcale powiedziane, że ja nie kupuję słodyczy, bo to też, żeby tak odczarować, odczarować rzeczywistość, to, to, to też nie jest tak. Zdarza mi się kupić jakieś takie czy przekąski, czy, czy właśnie słodycze, czy coś, co nazywamy takimi przegryzkami, nie, nie do końca zdrowymi, ale też czytam te etykiety, zwracam uwagę na te informacje i tak faktycznie zdarzyło mi się, że odłożyłam na półkę, bo na przykład nie, nie spełniało to moich oczekiwań. No i też, tak jak już wspomniałam wcześniej, zdarzyło się czasami, że odłożyłam na półkę, bo po prostu nie widziałam tej etykiety, nie widziałam tych informacji, było to tak drobnym drukiem albo tak zamazane, że stwierdziłam, nie, nie wiem, co jest w środku i odkładam to na półeczkę z powrotem.
Czyli kupujmy mądrze, patrzmy to, co jest, patrzmy na etykiety i na to, co faktycznie produkt zawiera, a nie na jego opakowanie i to, co jest wytłuszczone dużymi literami. Monika Partyka. Monika, bardzo serdecznie Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za poświęcony czas. Widzimy się na pewno z Tobą w przyszłym roku na drugiej edycji Ogólnopolskiej Konferencji Jakościowej. Monika, powiedz jeszcze, jaki to będzie temat? Z czym wystąpisz?
No temat będzie związany z jakością, generalnie temat będzie związany z jakością i będzie to temat związany z jakością o różnych obliczach, bo my czasami, tak jak ja zawsze podkreślam, stawiamy to słowo jakość na sztandarze, idziemy z tym sztandarem na pomnik, budujemy sobie samemu przede wszystkim pomnik związany z jakością, a ja bym chciała pokazać, że jakość przede wszystkim tkwi w szczegółach, przede wszystkim tkwi w drobnych rzeczach i przede wszystkim dotyczy wszystkiego, co nas otacza dookoła. I tak jak zaczęłam mówiąc, że chemia jest wszędzie i wszystko jest chemią, tak samo mogłabym zakończyć, że jakość musi być wszędzie i wszystko powinno być jakością.
Brzmi bardzo interesująco. Tak więc już dzisiaj zapraszamy Państwa do zakupu biletów na Ogólnopolską Konferencję Jakościową do trzydziestego pierwszego października w bardzo atrakcyjnej cenie. Prelekcję można już zobaczyć, przeczytać na naszej stronie jakość bez retuszu kropka p l. Jeszcze raz siódmego października widzimy się na Poniwcu. Serdecznie wszystkich zapraszamy. Informacja do mnie na mail małpa jakość bez retuszu kropka p l. A już za dwa tygodnie widzimy się z Beatą Łuczak i będziemy rozmawiali, co naprawdę znaczy skuteczny system zarządzania jakością. Monika, jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.